Witam ponownie w środę, mamy drugi dzień sierpnia, Łukasz Fiołek z tej strony, Fibonacci Team School, tym razem Nowozelandczyk, kreska jednogodzinowa. Dochodzimy do bardzo ważnego mierzenia FIBO, geometria 1 do 1, symetria dwóch fal. Zwróćmy uwagę na położenie tego niebieskiego mierzenia, FS100 okolice 0,7426. Dosyć ważne wsparcie, z którym cały czas walczymy. Rynek ewidentnie ten poziom widzi. Zwróćmy uwagę, że jest wyhamowanie, jest w tym momencie dokładnie ponowny test. No i dodatkowym potwierdzeniem jest układ harmoniczny Gartleya. Ten układ harmoniczny zaznaczony za pomocą dwóch trójkątów, dwóch niebieskich trójkątów z położeniem oczywiście w okolicach 786. Tutaj ten komentarz jest tekstowy, także tutaj bardzo ładnie nam się mierzenie FS100 z tym mierzeniem 786 FIBO nakłada praktycznie na siebie. Ważna strefa wsparcia, która nas interesuje, to jest poziom, który jest testowany obecnie, okolice 74,25, 0,7425. No i to jest najbliższe wsparcie na dzisiejszą sesję. Jeżeli chodzi o ważne opory, tutaj powinniśmy pamiętać przede wszystkim o dwóch strefach, o dwóch poziomach. Te poziomy zaznaczam za pomocą takiego różowego mierzenia. Pierwszy to jest oczywiście lokalny układ ZZB, czyli typowa zasada zmiany biegunów, coś co było wcześniej wsparciem, a widzimy, że cena się odbijała, może stać się oporem, także lokalnym oporem są okolice 0,7460, natomiast ważnym poziomem taki lokalny podwójny szczyt, o którym również wspominałem w tym tygodniu, który bardzo ładnie zadziałał, to są okolice 0,7519.